Witajcie, z tej strony BARTEX. Dzisiaj gramy odcinek z takiej gry, czyli Minecraft. Będziemy robić przetrwania i będziemy musieli przetrwać, więc będzie tam dziesięć odcinków, a potem czasami będą na, jak ja buduję. No. Zostawcie lajka w górę i subskrypcję. I tyle. Będziemy właśnie teraz Będziemy właśnie iść i budować. Najpierw musimy... O, patrzcie, co, co to jest. Co to jest? A. Ogólnie gram na najnowszej wersji. Tak, o, zwierzęta. O, jakieś rudy żelaza. Nie wiem, co to jest za żelazo, nie wiem. Ale musimy zbrać drewno. Jak macie Minecraft. Minecraft jest taką starą grą, nie starą. Kilka tam lat ma, ale jest nadal lubią widzowie, albo jacyś widzowie Minecrafta. Przepraszam. I teraz coś się stało. Będziemy zbierać drewno. Z-, zbierz-, zbierzemy drewno. I będziemy musieli zbudować domek. Wszystko takie rzeczy. No, no, no. Będziemy musieli to zbudować. Dobra. I tutaj zosta-, zostanie tylko, dobra. I mamy trochę drewna. Budujemy crafting table. Yy, I teraz musimy jakoś tutaj miejscówkę wybrać. Weźmy chyba tutaj. Tak, mhm, tutaj. Yy, tu postawię crafting na razie. Zbuduję trochę patyków. Będę musiał zrobić drewniany kilof. O, słyszałem tam gdzieś tego zombiaka. Teraz musimy zebrać... O, to może zaraz się zawalić. Dobra, zbieramy drewno, kamień. Epoka kamienia. Słysz-, słyszałam go trochę. Ale nie będziemy tam podchodzić, bo może nas zabić. Później może... Ale, albo jest tam jakaś kopalnia. Takie coś może być przecież. Zbierzemy tutaj. Albo to będzie nasza kopalnia. Będziemy ogólnie kopać. Kilka będzie serii z takiego, z takiej gry. No. Zbieramy. Musimy zrobić Motykę. I drewno zbieramy. Rąbać drewno. Rąbiemy drewno. A, bo tutaj jest coś. Dobra, pójdziemy może tutaj. Zaryzykujemy nasze życie. O nie, widzicie to zwierzę? O nie. O nie. Co? Na hita? Na hita zginął. Aha. Gdzie to jest? Tak, to jest węgiel, dobra. Bo ja nie wiem, jak wyglądają węgle ogólnie teraz. Jak to jest taka aktualizacja. Bierzemy to, będziemy musieli, będziemy mogli pochodnie mieć. Pochodnie, tak? Za niedługo zbudujemy domek. Może w następnym odcinku dokończymy cały. Za, za niedługo też mogą być mm, Minecraft, y, jak buduję. Będziemy mogli, widzicie, widzieli, jak to buduję. I tutaj pewnie gdzieś to było, no. O! Przejście. Ale fajnie. Dobra. Zbie- zebraliśmy. O, jak się ładnie zrobiło. Ładny teren się zrobił. Tutaj. Mm. Deski. Będziemy musieli zrobić. I zrobimy podłogę. Tutaj będzie podłoga. Taki domek. O, to, to, to takie na razie będzie grubości. I takiej szerokości. A. Na razie takiej szerokości. Będzie domek. Będziemy musieli zbudować cały domeczek. Jak chcecie więcej serii, no to zostawcie lajka i pamiętajcie o konkursie, który może być. Konkurs. No. Konkursie. Z Danio. Nie wiem, Danio wielki tata powiedział. Danio będzie. Zostawcie suba tam i lajka i, i, i napiszcie, że jest i może będzie.
Wielki tata może wam przypnie serduszko. Teraz jesteśmy na takiej beznudnej wyspie. Taka przed, bez, beznudna wysepka. Nie wiem, jak mamy to zrobić. Ojej, coś, coś mi się pomieszało. Zaraz to zniszczę. Będziemy musieli... Ja tak średnio mnie słychać. No to ja się skupię na grze. O nie, jeszcze skończyło. Tutaj może położymy. Yy, jeszcze jakieś jeszcze? Męska nie będzie. Nie ma żadnej kury. No to ja może uciekam. Obok za szkieletem, ja nie lubię szkieletów ogólnie. Się cykam trochę. Cykam, cykam. O, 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 dobra, dobra. Mamy drewno. Nie, jeszcze wystarczy tam. Na podłogę. Może jakieś więcej tego drewna jakiegoś? O, tutaj może, tutaj będzie magazyn zrobimy. Potem w jakimś odcinku może zrobimy tutaj magazyn. No. Magazyn możemy zrobić. A teraz... Oj, oj, straciliśmy trochę H P. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dla mojej mamy też, która to pewnie ogląda teraz. Oni... Nie wystarczy. Że wystarczy. O nie, tutaj tylko dwa nie wystarczyło. To już nie ma na, na tej wysepce nic. Proszę, żeby było. Nie, nie proszę, proszę, proszę. Żeby coś to było. O nie. Chyba musimy zrobić bez. No chyba tak. O, widzowie, mam pomysł. Na środku zrobimy takie drewno. O, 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 no, no, no. Takie coś zrobimy. Tutaj. O. I tu będzie taki kwadracik.
Żeby było ładniej. Będzie. No. O. Tutaj jeszcze poprawię. Będzie ładniej bardzo. Będzie. Bardzo ładnie. O. <laughs> Ha, widzicie? Ja chciałam postawić to drewno, a mi się postawiło inne. O nie. Dobra. Ym... Musimy zrobić tutaj. Zrobimy taką jedną ścianę. O, się robi już ciemno. O, najgorzej. Się robi ciemno. Na razie mamy... Szybko! Kop to drewno! Kop, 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 kop! Drewno! Jak najwięcej. Jak najwięcej tego drewna kop. Najwięcej! Proszę, bo się... Ja nie lubię, nie lubię ciemności, ja nie lubię... Mogą być potwory zaraz. O nie. Nie! O nie. O nie. Chociaż tutaj nie będą typy. Niektóre latały. O nie. Chociaż typy tu nie będą latały. O! Typy tu nie będą latały. Na szczęście. Tu zrobimy u takiej. Nie martwię się. Nie martwcie się. Czy zginę. Ja będę się martwić. O nie. To jest coś. Uff. Myślałam, że to jakieś ludziki latają tutaj. Słuchać już? No, już słychać. Jak tu potwory latają.
Jej. Zginął. Najgorszy. Ale ja się bałem. To może będzie za niedługo koniec odcinka. No, chyba tak. To będzie nie, już koniec. Za niedługo zbudujemy bardziej ten domek. No. Za niedługo zbudujemy bardziej ten domek. To może by było na tyle z tego odcinka. No. I do widzenia i cześć. Bye bye.